Oto najnowszy zegarek Huawei Watch Ultimate, ale co właściwie jest w nim takiego Ultimate? Tego dowiecie się, oglądając dzisiejszy odcinek na kanale Technostrefa. Ja jestem Szakal i zapraszam Was do oglądania. Musicie wiedzieć, że dzisiejszy odcinek powstał przy współpracy ze sklepem RTV EURO AGD, w którym do 23 kwietnia bieżącego roku możecie kupić najnowsze zegarki Huawei w sprzedaży premierowej. Szczegóły pod koniec filmu. Na pewno kojarzycie smart zegarki od Huawei'a. Ich urządzenia bardziej przypominają klasyczne konstrukcje i zawsze wyróżniały się na tle konkurencji, choćby długim czasem pracy na jednym ładowaniu. Producent postanowił jednak jeszcze bardziej dopracować i poszerzyć możliwości swoich inteligentnych zegarków i tym sposobem właśnie doczekaliśmy się kolejnego wcielenia tych urządzeń, które dosłownie przekraczają niektóre wcześniej niepokonane granice. Huawei pokazał swoje najnowsze produkty już 23 marca w trakcie chińskiej premiery, a od 3 kwietnia są one dostępne w Polsce. Jeśli chodzi o moje pierwsze wrażenia, no to powiem Wam tyle. Jest o czym opowiadać. Słowo Ultimate można przetłumaczyć jako szczyt.
Ultimate.
Szczyt możliwości technologicznych i rzeczywiście patrząc na serię Huawei Watch, jak i w ogóle na rynek inteligentnych zegarków, to rzeczywiście z tymi nowymi modelami tak jest. W skrócie jest to zegarek do wszystkich możliwych zadań. Pokaże godzinę i powiadomienia na spotkaniu biznesowym, zmierzy aktywność podczas uprawiania sportu, spełni funkcję komputera nurkowego, a do tego zadba o monitorowanie stanu zdrowia oraz zapewni długi czas pracy na baterii i kompatybilność zarówno ze smartfonami z Androidem, jak i iPhone'ami. No czego właściwie chcieć więcej? Ale po kolei. Pokazane zostały dwa modele. Huawei Watch Ultimate Expedition, którego aktualnie mam na ręce, oraz, uwaga, kolejny model drugi, Ultimate Voyage, którego również, jak widzicie, testujemy, a o którym opowiemy więcej w kolejnym filmie. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to czas najwyższy zmienić ten stan rzeczy, dzięki czemu nie przegapicie nadchodzącego materiału. Watch Ultimate przychodzi do Was w bardzo eleganckim pudełku. W nim poza samym zegarkiem znajdziecie także dedykowaną ładowarkę, szybką ładowarkę, pasek na zmianę oraz specjalny długi pasek do nurkowania. Zegarek został wykonany z kilku różnych, bardzo wytrzymałych materiałów. Koperta to stop płynnego metalu na bazie cyrkonu, spód niezmiennie wykonany jest z ceramiki, podobnie jak korpus czy bezel tego urządzenia, który jest również nanoceramiczny. Ostatnim elementem jest szafirowe szkło, które chroni ekran. Jakość wykonania to bez dwóch zdań najwyższa półka. Zresztą w tym budżecie nie spodziewałbym się niczego innego. Jednak biorąc ten zegarek do ręki, ubierając go, możecie się lekko zdziwić, bo nie jest on w ogóle ciężki. Konstrukcja ta jest niesamowicie lekka. Wiem, że może niska waga nie kojarzy się z drogimi zegarkami, ale skoro coś może być niezwykle odporne i wytrzymałe, a jednocześnie zaskakująco lekkie, to czemu nie? Niska waga to w wielu sytuacjach ogromna zaleta. Na froncie znalazł się ekran LTPO AMOLED o średnicy 1,5 cala. Niestety nie mam jeszcze dokładnych informacji o jego maksymalnej jasności, ale zabraliśmy go na zewnątrz i był czytelny. Jednak co wiem na pewno, to to, że jego częstotliwość odświeżania może schodzić nawet do 1 Hz. Co za tym idzie, wszystkie tryby Always on Display nie będą drenować baterii. O akumulator w ogóle zresztą nie ma się co martwić, bo w odróżnieniu od wielu modeli konkurencji tego zegarka nie trzeba codziennie ładować. Producent deklaruje, że czas pracy na jednym ładowaniu wynosi nawet do 14 dni. Wiadomo, wiele zależy od użytkowania, częstotliwości treningów, monitorowania zdrowia, włączenia GPS-a i tak dalej. Jak to wygląda w praktyce, będziemy oczywiście testować i będziemy Was informować przy najbliższej okazji. Wróćmy jednak do tej dumnej nazwy Ultimate. Jak wspomniałem na wstępie, ten zegarek może pełnić funkcję komputera nurkowego i to na głębokości do 100 metrów. Nie tylko oprogramowanie zostało specjalnie przygotowane z myślą o zejściach na takie głębokości, ale i sam zegarek spełnia odpowiednie normy. To jest 10 atmosfer oraz ma certyfikat EN 133 194, które mają zagwarantować, że cała konstrukcja wytrzyma surowe warunki panujące na tak głębokich głębokościach. Na tak niskich głębokościach? Jak to się mówi poprawnie? Bo sam nie wiem. Do nurkowania w skafandrze może przydać się też dodatkowy super długi pasek, który znajdziecie w pudełku. Jeśli chcecie, żebyśmy przygotowali test, w którym ten zegarek przetestuje profesjonalny nurek, który zejdzie z nim na głębiny prawie na rów mariański, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Oczywiście nie będzie to rów mariański, ale taki rów mariański, na jaki w polskich warunkach możemy liczyć. Ale nurkowanie to jeszcze nie wszystko, bo oprócz normalnych trybów do mierzenia aktywności, tych sportowych, których jest około 100 albo i więcej, jest tutaj jeszcze jeden specjalny tryb. Tryb ekspedycji, który pozwala na monitorowanie znacznie bardziej wymagających sportów niż klasyczna jazda na rowerze czy bieg. Mowa m.in. o trybach ultramaratonu czy ultrabiegu górskiego. Nawet podczas działania w takim trybie zegarek z największą możliwą dokładnością będzie badać wszystkie parametry życiowe przez nawet 75 godzin bez przerw. No, trzeba przyznać, robi wrażenie. Nowoczesny smart zegarek ma nie tylko dobrze wyglądać i mierzyć aktywność sportową. Dlatego na pokładzie znalazło się potężne narzędzie, a w zasadzie narzędzia do badania stanu zdrowia. Możliwość pomiaru tętna czy kroków nikogo już nie dziwią, podobnie jak wspomniane przeze mnie ponad 100 trybów treningowych. Jest jeszcze sprawdzanie poziomu stresu oraz pomiar temperatury skóry. To wszystko w ramach technologii TruSeen 5.0. Nie można także zapomnieć o funkcji EKG, która również tutaj na pokładzie jest. Ciekawostką jest z kolei możliwość zapisania pomiaru ciśnienia, jak i opcja wykrywania sztywności tętnic za pomocą takiego właśnie zegarka. Nie brakuje też naturalnie opcji monitorowania snu. Słowem, wszystko, co powinno być, jest tutaj na swoim miejscu. Huawei w odróżnieniu od niektórych producentów nie ogranicza funkcjonalności swoich zegarków, także nie musicie mieć smartfona od Huawei, aby cieszyć się pełnią możliwości tego gadżetu. Aplikacja Huawei Zdrowie dostępna jest zarówno na smartfony z Androidem, jak i iOS. Huawei Watch Ultimate może działać maksymalnie przez 14 dni na pojedynczym ładowaniu. Przy intensywnym użytkowaniu ten czas skraca się do około 8 dni. Natomiast w trybie ekspedycji, który wymusza najwyższą jakość monitorowania czynności życiowych, ale i wykorzystuje GPS w celu zapisania waszej dokładnej lokalizacji razem z dodatkowymi parametrami, czas działania wynosi około 75 godzin. Warto jednak wspomnieć, że w zestawie dostajecie szybką ładowarkę, która w około 60 minut ładuje ten zegarek do pełna, co należy oczywiście zapisać na duży plus. Ale nie zapominajmy o tym, że Huawei Watcha Ultimate, zresztą jak inne zegarki z serii Huawei Watch, można ładować na najzwyklejszej bezprzewodowej ładowarce albo nawet używając telefonu z ładowaniem indukcyjnym zwrotnym. Niby nic, ale w awaryjnej sytuacji może mieć to ogromne znaczenie, bo wiele smartwatchy dostępnych na rynku można ładować tylko za pomocą dedykowanej ładowarki, a nie za pomocą dowolnej ładowarki. Mało? A może wręcz więcej niż potrzeba. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co wy sądzicie o tym zegarku. To były moje pierwsze wrażenia. My testujemy ten zegarek i na pewno jeszcze kilka materiałów na ten temat się pojawi. Zegarki Huawei Watch Ultimate Expedition oraz Watch Ultimate Voyage możecie zakupić w RTV Euro AGD w sprzedaży premierowej. Dodając do koszyka zegarek z serii Huawei Watch Ultimate i słuchawki bezprzewodowe Huawei FreeBuds Pro 2, korzystacie z automatycznego kodu rabatowego i płacicie tylko cenę smartwatcha. Promocja trwa do 23 kwietnia do godziny 23:45. Szczegóły na stronie euro.com.pl. No dobra, to teraz dla wielu najważniejsze pytanie. Panie, ale ile to wszystko kosztuje? No to tego dowiecie się, klikając w link znajdujący się w opisie pod tym filmem. Tymczasem sprawdźcie inny nasz odcinek tutaj. Dzięki za uwagę, mówił do Was Szakal. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa pa!